Czy wiesz, że to, co wydaje się niewinnym dodatkiem do leków, może mieć poważny wpływ na nasze zdrowie? Dziś odkryjemy prawdę o składnikach, których producenci używają w lekach nie dla naszego dobra, ale dla własnej wygody. Weźmy na przykład dwutlenek tytanu, biały barwnik dodawany do tabletek. Producenci twierdzą, że chroni przed światłem, ale przecież większość leków i tak jest pakowana w ciemne opakowania. Prawda jest taka, że chodzi głównie o to, by tabletka ładnie wyglądała. A co z syropami dla dzieci? Ponad 80% z nich zawiera cukier lub sztuczne słodziki. Nie dość, że przyczyniają się do próchnicy i otyłości, to jeszcze najnowsze badania pokazują, że sztuczne słodziki zwiększają ryzyko cukrzycy typu 2 aż o 69%. Istnieją bezpieczniejsze alternatywy jak żelatyna czy HPMC, ale są one rzadko wykorzystywane. Dlaczego? Bo biznes wciąż przedkłada zysk nad nasze zdrowie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co naprawdę kryje się w lekach, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Razem możemy promować świadome wybory zdrowotne.